Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Oxygen Not Included na kanale i dzisiaj będziemy się brali za zwiedzanie, jednak zanim przejdziemy do zwiedzania bezpośrednio, no zapraszam Was do subskrypcji kanału oraz oceny tego filmu, im więcej łap w górę, tym lepiej, i zostawianiu komentarzy, co możemy dalej robić, co możemy budować, co by było dobrze to zrobić i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Zatem w tym odcinku mamy zamiar zwiedzać, tak więc trzeba by było znaleźć cel do zwiedzania. Właśnie w tym momencie zauważyłem tutaj neutronium, a neutronium oznacza gejzer. A gejzer to coś, co lubimy. Chcemy sprawdzić, co to za gejzer, ponieważ chcemy znaleźć jak najwięcej gejzerów, które zapewnią nam wodę. Tylko woda jest bardzo istotna, zatem tutaj już buduję drabinki, buduję, raczej wykopuję slime i nie tylko, i wszystko inne, co się tylko da, a przy okazji mam coś do wydrukowania i to będzie puflet. Pufletami się nie przejmujemy, mamy ich dużo, możemy ich mieć dużo. Dobra. Przy okazji, jak tutaj widzę, zawsze mi się jakiś klawisz pomyli. Tutaj chcę wykopać kanał, że tak to ujmę. I chciałbym przejść tutaj dalej, zobaczyć, co tam się znajduje. Tutaj mam na przykład bardzo duży biom lodowy, który nam się w tej chwili bardzo nie przyda, ale dobrze, że jest. Ale to jest miejsce, które dosłownie zabiera ciepło z mapy. To jest dość przydatną, przydatną rzeczą. Dość znacznie przydatną. Dobra, i tutaj oczywiście chciałbym powiedzieć, że lecicie w górę, ale jednak nie lecicie w górę. Patrzcie, co my tu mamy. Tutaj mamy kosmos. Raniec asteroidy. Całkiem nieźle. Dokopaliśmy się do dość ciekawego miejsca, ale zanim to uczcimy, wypadałoby, zawsze klawisz pomylę oczywiście, dostać się także w inne miejsca, które mogą nam zapewnić nieco ciekawsze rzeczy niż kosmos. De facto to jest miejsce, gdzie jeszcze nigdy nie byłem. Trzeba będzie się z tym zabawić, ale nie w tej chwili. W tej chwili nie sądzę, że mamy wystarczająco surowców, żeby dokładnie się z tym zabawić. I w tym momencie skraplam słoną wodę w miejsce, gdzie nie chcę, żeby była skraplana. Tutaj na dziewiątce wybudować szybko tajla. Powinni móc to zrobić w miarę szybko. A ta słona woda to nie jest dobra rzecz. Nie jest to rzecz, którą chcę, żeby się tutaj znajdowała. A będziemy mieli problem z prądem, jak się tutaj za dużo znajdzie, a tego chcemy uniknąć. Trochę jej się wylało, jak dobrze widzę. Troszkę odrobinkę. Tym trzeba będzie wykombinować, co z tym zrobić. Coś się wykombinuje.
Tutaj nie ma co się tym zamartwiać, a trzeba będzie... Może już zatkali to. Powiedzcie, że zatkali to. No powiedzcie, że zatkali to. No i zatkali to bardzo dobrze. A bo ta ziemia się osunęła, ziemia, piach się osunął. To był główny problem, główna przyczyna wylewu słonej wody. Ciekawe rzeczy słyszę. Tutaj oczywiście kopiemy dalej do kolejnego słonego biomu. Tutaj mamy lodowy biom. Zdecydowanie może być przydatny w pewnym momencie, ale nie teraz. Teraz to, co powinienem zrobić, to a, tak, usunięcie podtopienia, bo to, że to się podtapia, to to nie jest najlepsza informacja, którą mógłbym usłyszeć. To nie jest coś, co może się nam przydać. Dwutlenek węgla z bazy zostanie zabierany, a ten powinien ściekać już niżej. Tego nie robi, może ma za mało miejsca. Tutaj nieco mu pomogę. Powinno być w miarę dobrze. Pify, co wy robicie? Nie mówcie mi, że tutaj tlen się uwalnia. <laughs> Tak, tutaj się uwalnia tlen. No i naprawdę tu się tlenu uwalnia, ponieważ jest w tym miejscu oxylite. Tak, puflety kradną tlen z bazy i przerabiają go na oxylite, który jest tutaj przenoszony i tutaj jest przetwarzany zwykły tlen. Znaczy sam się przetwarza, bo takie jego właściwości. Nie jest to coś, co nam bardzo potrzebne jest, ale skoro już tak się dzieje, to załóżmy, że to mi nie przeszkadza. Jak widzę, przydałoby się więcej tlenu. O tak, tlen by się przydał. To już działa na maksa. Tutaj jest woda. Tutaj niby tlen się utworzy, a jego ilość nie jest zbyt zadowalająca. Stąd bierze wodę, tak, stąd bierze wodę. Bierze tą wodę gorącą oczywiście najpierw. No ta woda tutaj w zbiornikach jest takim właściwie dodatkowym źródłem wody, tak? A przede wszystkim tą wodę winno brać, której nie ma za wiele. A jak tutaj? Trochę tej wody się zrobiło. Stopniowo ta woda w tym miejscu się pojawia. To jest bardzo duży plus. Dobra, w takim razie myślę, że dobrym pomysłem byłoby zająć się tym gejzerem i zacząć budowę wokół niego tego, co powinno być zbudowane. Tutaj od dołu zaczniemy budowę tego, zatem, żeby to zadziałało, powinienem usunąć to.
Powinienem wybudować tutaj na dnie no, miejsce z Insulated Tile i tutaj z boku. Tutaj będzie wstępne wejście. I właściwie tutaj mogłoby być już zbiornik, tak? Jak dobrze, jak dobrze widzę, tutaj już mógłby być zbiornik, który powinien iść mniej więcej tędy. Dobra. Właściwie to by była cała budowa. Z tym, że oczywiście lubimy podwójne warstwy. Podwójne warstwy są dobre. Podwójne warstwy zawsze nam sprzyjają. Przynajmniej w miejscach, w których faktycznie sprzyjają. Zatem je tutaj zrobimy. Dobra. Tutaj z góry jest chłodno, ta woda powinna osiąść. Tutaj zechcę wykopać to. Tutaj zechcę poprowadzić. Dobra, zechcę poprowadzić drabinkę tutaj, zechcę wykopać to i zechcę poprowadzić drabinkę nieco niżej. Dobra. I tutaj wszystko powinno być już w porządku, w jak najlepszym stanie. Teraz będziemy mogli ekstraktować kolejny gejzer z parą wodną, który nam się przyda. Bo to jest chłodna para wodna, a tutaj mamy tworzone nieco prądu. Odrobinka maleńka. Nie żeby była nam aż tak potrzebna, ale jest. To zawsze są plusy. Dobra, co kolejne budujemy? Zechcę chyba usunąć to. Tutaj gdzieś woda się, ziemia osunęła. Nawet nie wiem skąd. Gdzieś z góry, z góry, z góry. W momencie, w którym nawet nie zauważyłem, że to się stało. O, to zaraz będzie pracować, jak miło. Dalej mamy jeden termoregulator do ogarnięcia, do wykorzystania i gdzieś go wykorzystać zechcemy. Zapewne zrobimy coś, co będzie to wykorzystywać, ale nie w tej chwili. W tej chwili mamy inne zajęcia, tak? Dobra. Teraz wiem, że wiem. Jestem niemal pewny, że gdzieś widziałem inny gejzer i go rozkopałem, ale nie wiem gdzie, nie pamiętam gdzie. Chociaż to mogłoby być tutaj. Okej, znalazłem gejzer, który rozkopałem i jak widzę tutaj dobrze, to brakuje mi drabinek. Odrobinę, bo lód się roztopić postanowił. Nie tak, że mi to przeszkadza, ale dobrze by było, gdyby to zostało rozwalone, czy rozwalone, no. Usunięte, żeby nie przeszkadzało. Czy ja tutaj widziałem duplikanta? Pracują nad tym.
Jak ty żeś tam wlazł? A tak serio, jak ty żeś tam wlazł? Już wiem, czemu nad tym pracują tak bardzo. Miałem budowę przedmiotów ustawiony na dziewiąty priorytet. Zatem zmniejszę ten priorytet, ale te drabinki niech się jednak stworzą. Gdybyś tak to usunął, możesz? No weźcie to zróbcie, co? I to tak migiem migusiem. Może zejść? Może zejść. Dobrze, wracaj do bazy, Żen. Napchaj się żarciem. Zrób pupu. I wracaj do roboty. Analysis complete. Jak miło. Dobra. Zatem tamto jest prawie po sprawie. Tam niżej już zapewne drabinki zostały też zbudowane, ponieważ były na dziewiątym priorytecie i nie, nie zostały zbudowane. Mimo dziewiątego priorytetu. Okej. Tego nie rozumiem i na to nic nie poradzę. Zatem wypadałoby teraz w tym momencie zobaczyć, co się dzieje u góry. A u góry powinno dziać się ciutkę więcej. I nic się ciutkę więcej nie dzieje. To jest dość ciekawe. Nie spodziewałem się tego, że ta ciutkę więcej to się tak naprawdę nic nie będzie działo. Ale być może tutaj wykopali. O, wykopali tutaj, jak miło. Jak dobrze, zatem kopcie dalej. Tutaj kopać możecie, nic się nie stanie. Tutaj będzie taka strefa czarna, trzeba będzie także ją przejrzeć, ale nie w tej chwili. W tej chwili nie możemy tego zrobić. Ale zrobimy, na spokojnie. W końcu mapę trzeba już dokończyć oglądanie. O, i tutaj właśnie widzimy, że rezerwuary tlenu dla strojów tlenowych zostały niemal zapełnione. To są ogromne plusy. No zaraz cały ten tlen, który by szedł tutaj, będzie szedł na bazę. Bo na bazę nie idzie jakoś zbyt wielka ilość tlenu. Mam wrażenie, że temperatura jakoś tutaj wzrosła bardzo. Z gorącej wody jest robiony tlen, a tutaj ta temperatura tak nie jest tak niska, jakby mogła być. Czemu to jest overheat?
Hmm, tutaj powinienem. Widzicie, tego tutaj tlenku węgla nie ma za wiele. Powinienem dać tutaj atmosensor. Zarzucić tutaj kabel automatyzacji. I zarzucić to, żeby to się budowało na dziewiątym priorytecie. Bardzo dobrze. Jednocześnie jak coś buduję, zmień to na priorytet piąty, co? To będzie dużym plusem. Zatem co mamy do... Dobra, mamy fertilizer, to po prostu go sobie tutaj go sobie tutaj właśnie złapiemy. Teraz czy to zostało? O, jest. Hot polluted oxygen vent. Aha, polluted oxygen, dobra. To jest vent z zdechłym tlenem. Niemiło, mi się to nie podoba. Tyla. To jest vent, którego raczej nie użyjemy, przynajmniej, a przynajmniej nie prędko go użyjemy. A tutaj mamy coś ciekawego. A mamy coś ciekawego, schodzimy w dół. Mamy tutaj też diamenty. Diamenty, diamenciki. Mi się Minecraft przypomniał. Ale nie jestem pewien, czy będziemy grali. Dobra, wykopcie to, tam zbudujcie. Na spokojnie, powoli. Wszystko jest jak należy. I ostatnio mamy trochę więcej prądu, jak widzę. Dlaczego? Bo tutaj mamy więcej wodoru. Jak mam więcej wodoru, to i mamy więcej prądu. Dobra, może być. Czemu tutaj nie zwiększa się ilość tlenu? Dziwi mnie to, że się nie zwiększa. Może nie może. Przynajmniej w tym momencie. Zetrzyjcie to. Żeby tej wody jakoś zbyt duża ilość się nie skraplała. I tutaj wykopali. Jak miło. Tutaj zaraz drabinkę damy do góry. Chociaż nie, tutaj kopiemy, co i tak się odkryje. Zatem tam nie będzie problemu, że czegoś tam zabraknie. A co jest tutaj? Tu jest woda. Tak, woda zwykła pomieszana z wodą słoną. Ty nie możesz przejść. Jestem pewny, że możesz przejść. Możesz przejść. Tylko czemu żeś się położyła na środku drogi? Trochę to dziwne było. Trochę to dziwne było i myślę, że trzeba będzie się przyjrzeć, co to się stało. Chociaż sam nie mam pojęcia, co się stało, więc właściwie możecie napisać w komentarzach, co się, co się stało. A wtedy to będę mógł naprawić. Ja sam nie mam pojęcia, co się stało. Trochę to dziwne, ale tak jest. Tutaj mamy dużo polluted oxygena. No dobra.
Included Oxygena jest ciepło tutaj i nie jest zanieczyszczony. Zwykły ten jest bardziej zanieczyszczony niż ten. O dziwo. Trochę to takie dziwne, dziwaczne. Najwidoczniej nie mamy na to większego wpływu. Czy tu są bakterie? Są bakterie, ale bardzo szybko giną. Tu jest chlor, który bardzo nam pomaga. Oj bardzo, ten chlor jest straszliwie, ale to straszliwie przydatny. I jak zauważyłem, to myślę, że dobrze by było, gdybym zrobił dodatkowe komposty. Zatem zrobię dodatkowe komposty, takie na wszelki wypadek, żeby były. Tu nam trochę wody uciekło, co nie jest problemem. Tu jest gaz naturalny, tu ta woda. Stopiła, został stopiony całkowicie lód. Przez ciepłą wodę, tą taką słoną. Dobra, to mi się podoba. Mamy mniej lodu do zabawy. To jest plusem. Mamy masę oil rezerwuarów. Możemy bardzo dużą ilość, no tak naprawdę aż kosmiczną ilość plastiku tworzyć. Hmm, coś z tym plastikiem trzeba będzie wykombinować. Tylko co będziemy robić z tym plastikiem? Nad tym trzeba będzie się już głębiej zastanowić, bo jeszcze nie mam pomysłu, do czego możemy go wykorzystywać. Na razie podstawowe jego ilości zrobiliśmy na tyle, żeby był, bo był nam potrzebny. Ale w dalszej perspektywie nikt o tym bardziej nie myślał. A co jest tutaj? Gold Volcano. Też trzeba będzie się z nim zabawić. Tak, Gold Volcano może nam się przydać, bo złoto to jest coś, co to jest dobrym surowcem. Okej, tu nie było nic ciekawego. Tu jest to budowane w górę. Bardzo dobrze. Jak zwiedzanie górnej partii bazy. Tutaj zaraz będzie drabinka, całkiem miło. I tutaj, czy coś po drodze się znalazło? Nic a nic. Zatem wykopcie to tutaj. Tego już wykopać nie możecie nawet. Od ciekawe rzeczy. Tu już mamy kosmos. Ok. Zatem tutaj trzeba będzie zejść jednak w dół. Dobra, ale na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. No i to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami. No i cześć.